Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Demonidias i zapraszam na kolejny film z serii Zagrajmy w Sekiro Shadows Die Twice w trybie Nowej Gry Plus. Ostatnio poznaliśmy lokalizację e, wejścia do boskiej krainy, uzyskaliśmy też wszystkie w końcu składniki do kadzidła, które sobie zapaliliśmy i teraz prawdopodobnie możemy już wejść do tej boskiej krainy, także kierujmy się teraz do jaskini, która znajduje się gdzieś tam w okolicy wsi Mibu. Jest to wejście do ślubnej jaskini. Tak też to się nazywa. No i lecimy z tym dłuższym takim zakończeniem w Sekiro, tak jak też właśnie chcieliście, żeby pokazać oba. Jest to właśnie wieś Mibu, tak jak wspomniałem, to jest miejsce walki ze zdeprawowaną mniszką, jeżeli ktoś nie kojarzy. To tak, przypominam. No i tymczasem lecimy dalej wykonać oczywiście wolę naszego pana, czyli Kuro. I zachęcam też, moi drodzy, do zostawienia kciuka w górę pod tym odcinkiem, jeśli wam się oczywiście materiały podobają. Dla YouTube'a niestety to jest ważne, żeby im, żeby jak najszybciej oceniać te materiały. Im szybciej, tym lepiej dla materiału i kanału, na którym to oglądacie. Także bardzo dziękuję za wsparcie, jeśli ktoś z was ma ochotę eh, obdarzyć mnie takim zaufaniem i ocenić już teraz. A jeżeli wam się film nie spodoba, zawsze ocenę można przecież zmienić. Także bardzo dziękuję. A tymczasem pomódlmy się i zobaczmy, co się wydarzy z tym ślubnym orszakiem. To wygląda jak jakiś stok siana po prostu chodzący. A oto i my. No chyba nikt się nie spodziewał takiego e, przetransferowania z Sekiro do boskiej krainy, nieprawdaż? Którą już tam w tle widzimy. Niesamowite, ale prawdziwe.
Tak jest, moi drodzy. To jest nasze zejście teraz do tego miejsca wypragnionego, legendarnego wręcz. Co ciekawe, jest to nieosiągalne zupełnie w żaden inny sposób. Nie można tutaj się dostać jakoś naokoło, nie ma tutaj żadnego skrótu. Po prostu musicie wykonać to zadanie dla pana Kuro. I gdybyśmy wybrali zakończenie Shura, czyli to, które wam pokażę w tej serii, chciałem pokazać wcześniej, ale pokażę później, no to byśmy tej lokacji w ogóle nie zobaczyli, moi drodzy, w tej serii. Także naprawdę to wszystko, co tutaj widzimy, można spokojnie nazwać lokacją poboczną. Jest to lokacja poboczna w, oczywiście w założeniu, że ktoś um, no chce wykonać, nie musi wykonywać tego zadania, tak? Bo jeżeli już chcemy wykonać takie zakończenie i zadanie od pana Kuro, no to wtedy to już nie jest poboczne, tylko to jest konieczne, żeby kończyć grę, ale w innym wypadku no mamy wybór tak naprawdę, nie? Więc w pewnym sensie jest to lokacja poboczna moim zdaniem. E, możemy, słuchajcie, nauczyć się czegoś nowego, mamy trzy punkciory przecież, że mamy coś takiego jak kopnięcie z wyskoku Senpou albo ciosy modlitewne, ale szczerze wolałbym sobie to trochę dozbierać, te sześć punkciorów e, na to, więc może mm, wstrzymamy się jeszcze z tym i, i będę dalej magazynował te punkty. Także mamy takie rzeczy. Tu może jeszcze byśmy sobie cukierka jednego wpakowali, cukierka Ako oczywiście, z którego najczęściej korzystam. I tyle. Jest pełno konarów. Ja to miejsce oczywiście kojarzę. Jest to, słuchajcie, zdeprawowana mniszka, jak widzicie. Taka, można powiedzieć, wersja prawdziwa, fizyczna, nie jakieś widmo, nie żaden duch, a faktyczna, zdeprawowana mniszka, z którą miałem przyjemność walczyć na przedpremierowym pokazie Sekiro, jeszcze kiedy, kiedy to nie wyszło, jest ten materiał też na moim kanale, dostępny taki archiwalny i powiem szczerze, no Sekiro dzięki temu bossowi zrobił na mnie piorunujące wrażenie wówczas. Co ciekawe, było wielu redaktorów portali o grach polskich i nikomu nie udało się tego bossa pokonać. Także no, jeszcze nie pamiętam, czy mi się udało jakimś cudem. Chyba tak właśnie. Ale no, myślałem, że jak ktoś się zajmuje zawodowo o grach, grami, no to jakoś sobie radzi w tych grach. A potem relacja z tego była pisana, mimo że się na przykład kontentu nie widziało, bo się nie pokonało mini-bossa czy bossa. W ogóle nie wiem, czy zwrócić uwagę, ale ona, ona ma aż trzy paski zdrowia. To jest niesamowite. Ale tak serio jest na nim, na niej. Na tym bossie chciałem powiedzieć. Go. Go.
Wyleczymy się na spokojnie. Może nie granulką. Muszę jej przecież nie mam, jest jak ona idzie upiornie. Przez tego sowę jakoś tak przestałem korzystać z pchnięcia. To jest przecież bardzo fajny atak. Aha. Ale nie bardzo fajne <laughs> role robię. Kurde, prawie mnie zabiła jeszcze. Na takim poziomie, słuchajcie. Dobra, mamy ją! Teraz dopiero będzie prawdziwa jazda. Ona, ta prawdziwa mniszka. Gdzieś tutaj jest, pamiętam. Była, kurde, ale nie zdążyłem. Można tutaj zeskoczyć jej na głowę i po prostu całą fazę skrócić. Nie trzeba się wcale tak bawić. Trzy razy w pełni. Podejrzewam, że właśnie z tego to wynika, że masz trzy paski zdrowia. Można egzekucję Shinobi po prostu zrobić od razu. Znaczy, nie egzekucję, że wygrywacie walkę, ale jeden pasek zdrowia i zabijacie całe. Wiadomo, o co chodzi. Może nie będę miał się czym leczyć za chwilę. Aha! Mimo że się odbiłem, to mnie uderzyła. No, średni sens to ma, moim zdaniem, ale okej, tak to zadziałało. No i kurde... Aha, dobra, jeszcze mamy wskrzeszenie, bo przecież faza ukończyła się. Ja padłem w pierwszej. Nie jest to łatwy boss, trzeba przyznać. Moim zdaniem. Gdzie ona jest do cholery? Pierdziele. Ale to zwarzywiłem strasznie. Ale trzeba być na tej wyższej gałązce, to wiem. Już chyba się nie ustawiłem tam, mimo tej wiedzy. Może jeszcze jeden atak, serio.
Kurde, mi kili nie wyszło. Ajajaj, dobra, nie będzie pierwszym razem. To i tak się uda. Tylko że trochę później, mam nadzieję. <laughs> To jest, słuchajcie, strażniczka tak de facto wejścia do tej lokacji. Boże, dziesięć tysięcy stracone, no trudno. Odrobimy. A... <laughs> Granulki, rzecz jasna. Boska trawa jeszcze była w, w razie co przecież do ustawienia, nie? No nie było powodu jakiegoś do obaw. Mm, nie wiem, czy malcontent mógłby zadziałać. To nie jest widmowy wróg chyba. Ale tu trzeba iść. Ja byłem na złej gałązce chyba, słuchajcie, od początku. Ała. Kurde. Nie mam praktycznie możliwości już sensownego rozwiązania. No bez jaj. Bo jeden atak wyprowadzam i wtedy ja obrywam, widzicie? To jest ten etap Sekiro, że to są prawdziwi bossowie już moim zdaniem. Aha, czyli kręciołek. No zabolało ją, no ale mnie też. Jest to boss, który naprawdę bardzo łatwo może paść. O właśnie, moi drodzy, o to chodziło. Tak się zjada jej cały pasek. No teraz to by się cholera włócznia przydała, nie? Mhm. Tylko nie fioletowa tykwa, tylko ceremonialne tanto. Generujemy sobie tak.
No bez jaj, serio? Już odbiłem się od niej. Może zamiast tego sobie wziął tą tykwę. Nie wiem, co miał znaczyć ten śmiech, skoro to ona przecież oberwała. O Boże. Tancerka z Dark Souls trzy nam się odpaliła. Proszę, ale serio wcale nie ma jakoś mało życia na tej fazie. W przeciwieństwie serio do wielu bossów. Tutaj tak, boska trawa, tego nie, ako nie mam. Mam jeszcze właśnie boską trawę do leczenia, jako awaryjny przedmiot. Mm, Jizo jeszcze możemy. Nie wiem, jak ja to przeżyłem. Czy to mi da full H P? Tak jest. Jizo jeszcze. Nie wiem, czy mamy wskrzeszenie, chyba tak. Powinno chyba to jeszcze działać tutaj. Moi drodzy, mamy ją chyba. Jest zdeprawowana mniszka pokonana. Nie było to ładne podejście, na pewno nie bardzo ładne nawet. Ale czy to jest ważne? Ważne, że jest skuteczne. Proszę bardzo. Jezu, ten ryk. Nieśmiertelność zerwana, proszę bardzo. Nie wcale żadna egzekucja shinobi, a nieśmiertelność zerwana. I mamy tak, wspomnienie prawdziwa mniszka. Wspomnienie walki z niezwykłym przeciwnikiem, które wciąż żyje w sercu wilka. Zjednocz się z posążkiem rzeź- rzeźbiarza i staw czoła wspomnieniu, aby na stałe zwiększyć siłę ataku. Zdeprawowana mniszka strzegła mostu prowadzącego do źródlanego pałacu. dwanaście tysięcy osiemset, czyli tak lekko na plus jesteśmy po tej walce, która naprawdę była wyniszczająca dla moich zasobów, nerwów i generalnie też trochę doświadczenia, jak widzicie, bo dziesięć koła poszło, ale prawie trzy do przodu. <laughs> Nie jest to może dobry wynik jak na bossa, ale mogliśmy być na zdecydowanym minusie i tak też często mm, bywało przecież w serii. Jestem tak zadowolony, że poszło.
Najważniejszy jest efekt. Eee, dobra, zróbmy tak. To odstawimy, ustawimy granulki, rzecz jasna. Boskiego konfetti mało mi już zostało chyba, co? Ako mi zostało <laughs> osiem tylko. Boskie konfetti piętnaście. No trochę poszło tych przedmiotów, powiem szczerze. Dobra, ale na razie zostawimy tak jak jest. Natomiast, moi drodzy, boska kraina. Tam jest źródlany pałac na samym szczycie, a to wszystko trzeba będzie przejść w jakiś sposób teraz. Nie tracąc cennych punktów. To jest moja ulubiona lokacja w Nioh dwa, jeżeli chodzi o design. Naprawdę uważam, że wygląda wyśmienicie. Brakowało jakiegoś takiego efektu po tym upadku, przecież tak wysoko było. Jakiegoś, nie wiem, zneutralizowania tego, tej wysokości przeskoku. Słyszymy grajka. Podobnie do tego ze wsi Mibu, który tam był jako mini-boss. Tutaj jest zwykła, zwykłym przeciwnikiem, jak widzicie. Nie wiem, czy oni nie mają tak, że nabijali stres, ale mi się wydaje, że oni mają coś gorszego. Mianowicie wysysają z nas życie i młodość. Przez co Sekiro jest nieporadny totalnie wtedy. Zobaczcie, osłabienie. Nie mamy wskrzeszenia, jesteśmy starcem w tym momencie. Ledwo chodzącym. Nie złapał mnie. A my? Jako starzec? Możemy go porobić prawie. Prawie. Bo niestety rzucił się na mnie. I to chyba jest nagła śmierć. Przez co tracimy doświadczenie. Ja pierdzielę, ale nienawidzę tych przeciwników w tej lokacji. Przecież tracę prawie cały poziom de facto. Kurde, no chyba że pomoc losu, ale piętnaście procent na pewno nie będzie. Miałem za dużo doświadczenia. Gra nie jest po mojej myśli, dwanaście koła stracone, czyli jednak jesteśmy w plecy. Super, nie? Wredny status, że jeszcze zabierają nam tymczasowo możliwość wskrzeszania, gdy no de facto jesteśmy na hita. Bardzo wredne. Ale spoko, no. Odzyskamy. No, trzeba się liczyć z jakąś stratą podczas gry. Szczególnie takie jak Sekiro. Możemy ich nawet co prawda olać i przebiec to po prostu.
Mogę to odjąć sobie tym? Nie. Okej, czyli ta kwestia niepotrzebna. Tak mogę to blokować? Nie, nie mogę! Ale jaja. O, zabij mnie, we mnie, wyssij mi wszystko, co miałem. O Boże. Cały poziom. Cały cholerny poziom mieliśmy. Prawie. <laughs> Boże, ile to było? osiemnaście tysięcy straty? Łącznie? Że jest to lokacja moja ulubiona pod kątem designu, nie znaczy, że jest ulubiona pod kątem przeciwników, których szczerze nienawidzę. Ale w sumie tutaj shurikeny może by robiły robotę. A pierdzie. Teraz wiecie, nie? Mimo że są na hita, dlaczego dałem osiemset punktów ponad doświadczenia. Można było to dobrze i na spokojnie zrobić. Oczywiście, że tak, tak, wszystko. Ale w pierwszej serii też tutaj dużo potraciłem. Nie wiem, jak mnie nie zauważyłeś? Staruszku? Dzięki pójściu do tej lokacji też będę w stanie wbić jeszcze kolejne osiągnięcie, polegające na yy, ulepszeniu na maksa wszystkich narzędzi protezy, bo zdobędziemy lapis lazuli. O Boże, to są dziwni goście. Tu mamy jednego takiego. Jakimś cudem zaczął orientować, że ja tu jestem. Ja mniej od tych staruszków. Aha. Nie wiem, co się wydarzyło. Chyba ta krzywizna dachu robi problem trochę dla gry.
Za wiele doświadczenia to oni nie dali. Wiecie, to wygląda, jakbym znał na pamięć ich rozstawienia, po prostu <laughs> mam farta takiego łażąc. Potem są ci, co grają jeszcze, to słychać było. Nie chcę na pałę się tam wbić, bo to jest tak wredne, że oni nie muszą nas trafić, żeby nam wyssać młodość czy coś takiego. Nie, on po prostu strumień robi w naszym kierunku. Musimy się schować. Jak nie, to koniec. Po nas. Tyle nas widzieli, nie? To jest skarb nawet. Lekko przebijał z tej strony. Chociaż nie wiem, w jaki sposób to się dostać, cholera. Szczerze mówiąc, jakoś takiej yy, sensownej możliwości nie widzę, ale patrzcie na to, kogo ja tutaj widzę jeszcze innego. Paru gości. No i teraz tak, fajnie byłoby jakoś tutaj opuścić się na nich. Dobra, jeden zauważył. Zobaczymy, jak walczą w ogóle. Hmm, skaczą jak małpy. Dobra. Nie poszło najłatwiej. I <laughs> zaledwie osiemset doświadczenia. Może tutaj do środka z drugiej strony muszę wejść. To jest też taka możliwość, nie? No nie, nie wejdę. No nie wiem, jak tam to ogarnąć. Dobra, nie jest to istotnym. Nie jest moim celem zdobycie wszystkich skarbów w, w tej serii, w żadnym wypadku. O Boże. My tak pieski, które ciskają w nas piorunami, nie? Jakby były za mało wymagające już normalnie. W soulsowych grach. To tutaj jest jeszcze gorzej, słuchajcie, naprawdę. Dobra, mamy cukierka Ungo, ale tu jest jeszcze ten gościu, który wysysał ze mnie młodość. Najgorsze jest to, że walcząc o swoje doświadczenie i swoje życie de facto za pierwszym razem, co utraciłem tak dużo tego, to prawie mi się udało ich porobić przecież. I jako staruszek jeszcze, nie? Prawie. Bo przecież tą, tym, tym mieczem, którym się podpierałem niczym na lasce e, jakiejś, no to prawie go porobiłem, można powiedzieć. No, no naprawdę niewiele brakowało. Tak czy siak, dobra. Tutaj mamy shurikeny, więc może spróbujemy zrobić to w ten sposób. Jezu, nawet dwóch zabiłem tym jednym shurikenem. I patrzcie, tysiąc trzysta trzydzieści pięć uzbierane z niczego po prostu. Faktycznie wątroba węgorza to jest dość dobry pomysł, żeby korzystać z tego. Ja zapomniałem, że te psy z tego już <laughs> korzystały. Jak to wyparłem z pamięci. To, że inni przeciwnicy korzystali, to to kojarzyłem, bo tam też takie coś niestety się zdarza w tej lokacji, ale o pieskach zapomniałem.
Dobra, jest cukierek Jaszeriku. I kolejne psiaki, nie? Na hita. Pięknie. Naprawdę sprawnie poszło z nimi. Czyli te shurikeny to nie jest zły wybór, jak widzicie, do tej lokacji. Coś mi tam dobrze podpowiadało. Dobra, tu nic nie ma. I teraz nie będziemy łazić po tej wodzie, myślę. Przynajmniej nie na razie. Bo z tego co kojarzę, to tam bylibyśmy pod ostrzałem. I teraz mamy po prostu posążek, słuchajcie. Posążek, no i oczywiście dalszą część lokacji myślę, że sobie na spokojnie to sobie rozpoczniemy już następnym razem. Mamy też wspomnienie przecież mniszki, więc zwiększymy siłę ataku, wspominając prawdziwą mniszkę. Zdeprawowana mniszka była jedną z zarobaczonych strzegących źródlanego pałacu. Nieśmiertelność to cecha pożądana u wiecznej strażniczki. Mniszka była tak naprawdę kapłanką Yao. Także proszę bardzo, można się dowiedzieć troszkę o jej historii, a przy okazji zwiększyć siłę mojej postaci. No i w zasadzie to mamy wszystko załatwione. Ten już próbuje wyssać ze mnie młodość po prostu. No oni są naprawdę straszni. Pod tym względem. Zobaczcie, co oni odwalają. Mamy też tutaj jakąś panią.
もし、お若、
Tak jest, możemy pogadać.
お若いお人、お気をつけください。宮の貴族たちは若い性器に乾いています。吸いたくて吸いたくて仕方がないのです。
No wiesz, już to trochę zauważyłem, delikatnie mówiąc, kilku ich musiałem zgładzić.
特 にこ の先、中庭は鬼門です。宮の貴族がわらわらと先に進むなら、外周を回られた方がよろしい です。
Coś mi mówi, że ona popełniła ten błąd i nam daje teraz bardzo dobrą radę. Także no, mimo wszystko doceniam. Faktycznie jest ich tam od groma. E, no tutaj byli pojedynczy, może ktoś jeszcze by nie zauważył, że oni mają faktycznie takie zdolności do wyssania młodości i tak dalej. Tak czy inaczej, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejny e, już jutro. Nie wiem, czy o godzinie siedemnastej, szczerze mówiąc, się wyrobię, ale e, mam nadzieję, że się wyrobię. Jeżeli coś, to zapraszam na Discorda. Jeżeli się nie uda jutro z odcinkiem, to pojawi się on e, pojutrze i pojawią się to dwa, wtedy dwa odcinki, żebyśmy sobie nadrobili ten materiał. Także tak uprzedzam, że jutro może akurat wyjątkowo materiału nie być. Tak czy inaczej, to by było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam następnym razem na Sekiro Shadows Die Twice. Zostawcie proszę kciuka w górę, zachęcam do subskrypcji i po prostu życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! I to by było na tyle. Pamiętajcie, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeżeli więc podoba Ci się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji masz ochotę zgarnąć nagrody, jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia, zaczynające się już od pięciu złotych na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdecznie dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.